Wesołego nowego roku! W poprzednim odcinku poznaliśmy starszego brata Roxy, czyli brata Roxy. I właśnie Glamrock Freddy został zmasakrowany przez Montiego, więc brat Roxy i mały zombiak muszą go ocalić. Zobaczcie, jaki teraz będzie rozpierdol. Szybko, szybko, szybko! Okej, okej, okej. Ale ładna choinka. Pier... ładną choinkę. My musimy tutaj ocalić życie Blacklight Glamrocka Freddy'ego, więc wsadź sam, wsadź se tą choinkę głęboko w odbyt i ją obsraj. I później ją wyjmij, zjedz, obsraj, wyżygaj i w ogóle. Nie musisz mi tego szczegółowo gadać. A jak myślisz, dlaczego jestem porzuconym prototypem? No właśnie przez to, że wszystko tak szczegółowo opowiadam. Dobra, nie, nie ma czasu. Co to? Przecież tam jest przejście do Parts and Service. Jaki masz level karty dostępu? Drugi, a co? Bo tam jest potrzebny trzeci. Cholera jasna! Ach, dobra, mam pomysł. Ty musisz znaleźć takiego małego miśka, który ci da trzeci level karty dostępu. Ale on wezwie animatroniki, będę mieć przesrane. Cóż, po prostu jak on wezwie animatroniki, to spróbuj tam przeżyć, a ja tam szybko pobiegnę jak się da. I będę wiedzieć, kiedy to będzie moment, bo mnie też wezwie. Okej. A ty będziesz tu stać? Stać? No właśnie, będę tu pilnować Blacklight Glamrocka Freddy'ego, żeby nikt go nie porwał ani coś. A okej. No to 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 ja idę. No to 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 i...
Nie ma. Nie ma. Nie ma. Nie ma. Nie ma. Nie nie ma. Nie ma. Nie ma. Nie ma. Nie ma. Nie ma.
W ogóle cześć. Huh?
Nie ma.
Ej, zaraz, zaraz! Tu jesteś ty! Ciebie szukałem!
Tak. Niech zgadnę, chcesz mi ukraść y, wyższy level karty dostępu?
Tak, chcę ci ukraść trzeci level karty dostępu.
Okej.
Wiem, że jak ci ją odbiorę, to ty wezwiesz animatroniki.
Możliwe, że tak zrobię.
No to...
Czy to biuro działa na tej samej zasadzie co F NAF jeden? Nie. Ono działa inaczej. Drzwi do tego biura yy, są dla animatroników. W sensie, że ludzie nie mogą przez nie przechodzić. Te drzwi się otwierają tylko dla animatroników. Zaraz! Czyli jak oni mnie znajdą, to oni tu wejdą, a ja nie będę mógł wyjść, bo te drzwi serio nie chcą się otwierać. Te, to, to jest przesrane. Zaraz jeszcze to jest wentylacja. A. Czekaj. Eee. Wydaje mi się być normalna. Wydawało mi się, że jakiś haczyk tam będzie. Cóż, właśnie uciekanie przez wenty nie będzie konieczne, ponieważ da się przeżyć w tym miejscu. Nawet jeśli jak oni cię dorwą, to będziesz uwięziony. Cóż, jakby wenty za tobą są ewakuacyjnym wyjściem, jakby ci się nie udało ich przytrzymać przy drzwiach. O, mądre. Tak. W ogóle dam ci książkę, dzięki której y, ogarniesz, na jakiej zasadzie to działa. Okej. No to więc masz książkę! Czekaj, przecież to nie jest y, do żadnej gry komputerowej. Czekaj. Kurna, to jest y, lektura szkolna. Y, y, przepraszam. Y, dobra. Masz. E, coś mi się tu nie zgadza. Co to jest za dziwny ryj? Kurna, to nie to uniwersum. Że co? Nieważne. Eee... Aha! To jest to! No tak. Zaraz y, spis treści. F NAF. Gdzie jest sekretny chleb? Czekaj. Kurna, to jest edycja z dwa tysiące siedemnastego roku. Chłopie, zastanów się, co ty mi podajesz. Ugh. To powinno już być aktualne. O! Oficjalny przewodnik. Sekretny chleb! Tak, to jest to! Dziękuję! Proszę. No to ta... E, jakaś tam strona musi być. No właśnie. Aha, to na takiej zasadzie działa. Dobra, dziękuję za podanie mi książki. Proszę. Dobra, zajrzę do kamer.
Są tylko dwie kamery. To jest jedna, a to jest druga. Czekaj, dlaczego tam nie ma w ogóle animatroników? E, może dlatego, że jeszcze mi nie odebrałeś karty dostępu. I nie mam powodu, by wrzeszczeć? A. Zaraz, po co mi to?
A, no tak, Parts and Service.
No to oddawaj mi to! Dobra, masz ten trzeci level karty dostępu. Jej, super! Ale animatroniki, te gówno tu jest! <laughs> Ach, serio i zaraz. Nie! Czy ty zamknąłeś wenty, ty mały skurw... Nie, czyli ja <laughs> muszę tu przeżyć. Te, mały gościu, próbujemy ci tylko pomóc.
Czuję pizzę. I też tego małego gówniaka.
Mam nadzieję, że ten brat Roxy y, szybko po mnie przyjdzie. Dobra, czekam na ten sygnał. Kurna, straciłem słuch. Ej, animatroniki, te gówno tutaj jest! <laughs> Dobrze, już odzyskałem słuch. Teraz czekam na sygnał, w którym Frediok mówi: hej animatroniki, te gówno tutaj jest, ha ha ha. Ciekawe, kiedy on to powie. Jeśli on to powie, to ja szybko pójdę na pomoc temu małemu. Brat Roxy mnie odbierze i mnie uratuje. Prawda? E, e, w ogóle z której strony drzwi to które? Zaraz. Zwyrodniali? Czwarty schowek. Zwyrodniali. Czwarty schowek. Zaraz. E, Monty jest tam, gdzie zwyrodniali, no to więc... Monty znak! Be right back! Stąd usłyszałem. Tak, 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 tak. Moja teoria jest, się sprawdziła. Dobra, kamery! Ciekawe, gdzie on jest.
Grzesiu, gdzie jesteś? O, może za tymi, za tym komiksem.
Szybko rażę prądem, rażę prądem, rażę prądem. Rażę prądem, rażę prądem, rażę prądem, rażę prądem, rażę... Dobra, już do... Co do cholery? Chica, wszystko w porządku? Rażę prądem.
To ja sobie pójdę. Eee, miło było? To ja stąd ucieknę? Czekam na ten sygnał. Cholera jasna. No oczywiście, że prąd musiał się wyłączyć. Tylko tam jakieś malutkie światełko jest, które jest na baterię. Ale... E, cholera jasna. No i dupa. Co to było? Halo? Duchy? Czy to jesteście wy? Co, co to za duchy? Halo? Halo? O co to chodzi?
Powróciłem, suko. Czyli ty jesteś rodzicem tego małego brzdąca. Czas cię ukarać.
Jasna cholera, czemu w całym Pizzaplexie już jest tak ciemno? Brat Roxy! Ej, ej, nic ci nie jest! Halo, obudź się! Co jest? Jakiś... Nie wiem, jakiś niebieski furas porwał Frediego chyba. Jaki... Przecież ja go zabiłem! Zaraz, on chyba był duchem. On jest duchem? Nie, nie wiem, czy on jest duchem, skąd mam wiedzieć? To po co? Okej, nieważne, to yy, zgaduję, że on porwał Frediego do żłobka. Skąd to wiesz? No bo wiem. D. Eee, co to jest za zadupie?
Siemanko!
Cześć, właśnie jestem opiekunem w żłobce furasów. Aha.
No i właśnie jakby...
E, twoje dziecko mnie trochę wkurzyło. Jakie dziecko, co? Zaraz, chodzi ci o zombiaka?
Tak.
Właśnie on mnie teoretycznie zabił. Ale przeżyłem. Okej.
No i właśnie...
No jakby to powiedzieć, rodzic bierze odpowiedzialność za swoje dziecko. Aha. Więc to ty zostaniesz przeze mnie poćwiartowany. Że co? Tak, właśnie. I nic mnie nie powstrzyma, bo ja jestem samym szatanem. Ja mogę wszystko. Wszystko. Więc jak spróbujecie mnie zabić, to mnie wkurzycie. Eee, okej. No i właśnie. Cóż, chcę osiągnąć pewien cel. No bo jedyna moja zdolność to nieśmiertelność. I to, że mogę się przemieniać w dwie postacie, czy tam dwa postacie. Eee, zależnie od tego, czy jest jasno, czy ciemno. To są moje jedyne moce, więc nie mogę się ani teleportować, ani przenikać przez ścianę, ani nic takiego. A jestem ciekaw, co w podziemiach Roxy Raceway się kryje. Zaraz, tam coś się kryje? Tak, tam coś się kryje i ja to dobrze wiem, bo nieraz słyszałem tam jakieś dziwne ryki, jakieś... No... No jakieś dziwne rzeczy tam słyszałem. No i właśnie chciałbym to jakoś sprawdzić, ale żeby tam wejść, to potrzebne są y, tak pazury Montiego. W sensie jakby Monty tam jest potrzebny, by jakieś drzwi wyważyć. Jeszcze są drzwi, do których przejście ma Chica. Jeszcze są drzwi, do których jest potrzebny skan oczu Roxy albo brata Roxy. Więc tak. Pazury Montiego, yy, głos Chiki i jeszcze oczy tego zielonego lisa. Yy, w sensie co z nimi? Musisz je wyrwać od nich i wsadzić je w sobie. Co? A nie możemy jakby współpracować, że oj, daj spokój, Monty i Chica cię w ogóle nie posłuchają. Oni się totalnie zbuntowali. Oni będą cię mieć w dupie. Więc jakby to nic nie da.
No to tak, musisz im wyrwać to i nie obchodzi mnie metoda. Możesz Chikę tam na przykład zmiażdżyć, Montiego tam zmasakrować, a tego Foxy'ego czy kogoś tam zielonego e, możecie rozjechać autkiem czy czymś tam. Nie obchodzi me- mnie metoda. Ważne, żeby się miał w sobie. Bo ja chcę zobaczyć, co tam się odwala. A jak nie zrobisz tego, co ci każę, to zamorduję Grzesia i nic mnie nie powstrzyma. Zrozumiano? Już nie będę mieć taką litość jak za pierwszym razem, gdy próbowałem go zabić jako ten niebieski. O. Więc dotrzymaj obietnicę. Dobrze, dobrze. Ej, ty f- różowy ku... Zostaw Frediego w spokoju. E, przepraszam, my po prostu se tak miło gadaliśmy, co nie? To ta, właśnie my sobie gadaliśmy o jakichś tam e, głupich problemach. E, no tak, no, no i właśnie... No po prostu ten... No, chciałem sobie z nim pogadać, bo czuję się samotny. To dlaczego dosłownie yy, mnie tak zaatakowałeś dziwnie? To nie ja, no ten niebieski w mojej dupie. E, musi się go zapytać. Cóż, jestem dziwny. Ha! No. A. No to możecie odebrać Fredisia. I mam nadzieję, że dotrzymasz obietnicę, bo jak nie, to... No to idź. No to idę. Bawcie się dobrze. Po naprawie. Och, dziękuję, że mnie naprawiliście, chłopaki i... Brat Roxy? Ty żyjesz? Hello, dopiero teraz mnie zauważyłeś. Cześć, cześć. Co tam u ciebie? A dobrze, to dobrze, to dobrze, to dobrze, to dobrze. Zamknijcie mordę. Okej, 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 okej. Ja pierdzielę.